Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain.
CamboLife, Kampot, Kambodża. My dzisiaj z rańca przyjechaliśmy. O, z prezesem Michał przyjechał, bo ma trochę...
Dzień dobry. Grunt do rzeki.
Tak, nie no, woda jest całkiem czysta, ale no akurat tutaj śmieci. Jak możecie zobaczyć, też masę jakichś tutaj gałęzi. Tam całe mamy drzewo nawet. No ale tutaj remontują cały Riverside. No wygląda to całkiem przyzwoicie jak na razie. A my idziemy na śniadanko. O, to drzewo żyje, to go jeszcze nie położyli. My z Michałem spotkaliśmy wyjątkową postać, bo znany, rozpoznawany
A.
Cześć.
Krzysztof Jarzyna ze Szczecina. Szef wszystkich szefów.
A, w Szczecinie to tylko w wojsku byłem.
To miasto Adama, miasto Adama.
Bardzo, tak.
No, jaki jeepek.
No widziałem go, jeździ tu dookoła teraz. No.
Odświeżony ładnie.
No.
Co, Krzysztof, robisz w Kampot? Jak zwykle.
Na razie to no, przyjechałem po wizę.
Odpoczywasz. Tutaj?
Tak, no bo byłem ostatnie miesiące, znaczy miesiące, byłem w Takeo, a tam nie ma żadnych agencji, żeby załatwić.
Aha, aha.
Także przyjechałem tutaj, nie chciałem jechać do Phnom Penh, ale wracam w przyszłym tygodniu do Kampot, do Takeo, znaczy do Takeo, do Takeo, do kumpla, bo on wyjeżdża i chce, żebym się jego jak zwykle kotem zaopiekował na jakiś czas.
Do Phnom Penh. Do takiego? A, okej. Aha.
No to też fajna opcja, no nie?
No, bardzo fajna, no ja, bardzo fajna.
Fajna robota, no.
No i lubię tamtejsze okolice, bo jest bardzo ładne.
Byłem ostatnio, wiesz co, jechaliśmy na północ tylko tą drogą, co się w lewo jedzie od ten, bo tam byliśmy, olej...
Dwójka jest do Takeo z Phnom Penh.
Chyba tak.
Dwójka, no bo ja jeżdżę rowerem tamtędy.
A olej agarowy tam byliśmy sprawdzić, to tam też piękne w tym Takeo góry mają, nie?
Dobra teraz jest.
Piękne tereny.
Tak, mają bardzo zielono, mają kanały, mają jeziora.
Tak, tak.
Jest nawodniony region, który jest bardzo dobry rolniczo.
Mhm, muszę tam pojechać właśnie. No dobra, zamawiamy.
One omelet?
No tak to wygląda ogólnie. Tutaj się poodgradzali. Znaczy tutaj tylko ekrany odgradzają, ale tam ogólnie... No my jesteśmy przez ścianę z nimi, także...
No do rozbiórki jeszcze tutaj jest sporo. Niby to ma być 7 pięter, ale no wyburzenie tego pewnie też troszkę potrwa. My z Michałem jesteśmy teraz przy targu. Michał poszedł na targ. Ogólnie ogarniamy parę rzeczy. O, Michał na swoim krosie. Ja oczywiście na mojej pszczółce. Troszkę umyta została, trochę lepiej się prezentuje. Przyjechaliśmy, w sumie przyjechałem z moim nowym iPhone'em, nowym, ale używanym, także czasami mi ekran ginie i nie mogę nic zrobić, nie wiem, o co chodzi, ale tylko zauważyłem, że na aplikacji WhatsApp albo Telegram być może jest to jakiś problem związany z aplikacjami. W każdym razie, co wam chciałem pokazać, to wymieniałem w starym telefonie baterię. No, a bateria spuchła tak, że aż ekran mi z <laughs> iPhone'a wyszedł na wierzch. Także zobaczcie, jak nagrywanie, przetwarzanie filmów na iPhone'ie może się skończyć. Taka sytuacja. I wrócił i prezes. CamboLife, Kampot, Kambodża, my jak zwykle w tym samym miejscu szykujemy imprezę. A tak na poważnie to no, opróżniliśmy tam szafeczkę, w której, <laughs> jak widzicie, znajdował się alkohol, tego trochę jest. Co chciałem jeszcze powiedzieć, no niestety tutaj obok nas obecnie jest rozbiórka. Rozbierałem ten budynek, tu była wcześniej ta moja siłownia, na której ćwiczyłem, niestety już ślad po niej zaginął. Budynek tutaj zostanie wyburzony, będzie tu budowany siedmiopiętrowy hotel. No, co nie jest na rękę ani nam, ani tutaj właścicielowi Ekran Noodle, czyli restauracji, która znajduje się w tym samym miejscu co my. W każdym razie no zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj troszkę pochmurno. Wiecie, odnośnie jeszcze ludzie mi zarzucają, że za bardzo ruszam kamerą. No mam może troszkę ADHD. Kolejna rzecz, moje zmiękczania, lodóweczki, firaneczki. Kurczę, no nie jest łatwo się tego wyzbyć. No ja tak mówię, może się to ludziom nie podobać. Ciężko na to zaradzić. No wiecie, to nie jest kanał, na którym ja zarabiam, z którego się utrzymuję. Jednym się będzie podobać oczywiście, drugim nie. Komentarze są też różne. No, także tak to pozostawię. A idę teraz zrobić z Sebastianem pierwsze uderzenie. O, musimy usunąć, dlatego że tutaj ten nalewak do piwa, cała ta maszyneria, żeby nam weszła, to musimy usunąć no właśnie ten fragment tutaj, bo ta maszyna jest dosyć wysoka. No i zrobię pierwsze uderzenie. Zrobimy to, panie Sebastianie, w slow motion.
Niestety moje uderzenia zrobiły tylko tyle. Ale będziemy walczyć, prawda, panie Sebastianie? W ogóle to bardzo masz dobry odbiór. Ludzie, w ogóle film ostatni z tobą, czy udzielisz wywiadu, wyobraź sobie, że jest najpopularniejszy, ma ponad 3,5 tysiąca wyświetleń.
Miło.
Także ludzie się domagają wywiadu, ludzie odbierają cię bardzo dobrze, pracowity Sebastian. No tylko się cieszyć. No nic, my zaraz spróbujemy użyć czegoś innego, zobaczymy, jak to pójdzie. Ładnie weszło jak masło. Kurde, to całe odeszło.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Mango nieustannie rosną. Seba tam działa intensywnie. Zostało jeszcze troszkę tutaj pracy i cięcie. Tam akurat Tomek teraz popija piwo. Albo nie, to inny nasz gość. Alkohol się grzeje na odważnych, jak tutaj Tomek powiedział. A ja dzisiaj eksperymentalnie robię jajecznicę na bananach. Tego jeszcze nie grali. Ale zobaczymy, co z tego będzie. Albo na mango może trzeba zrobić. Banany się smażą. 4 kacze jajeczka, do tego wjedzie jeszcze pieprz. Będzie fajnie. Ryż już gotowy. Banany też już doszły, jajka wrzucone. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy będzie to jadalne, czy nie. Ja i tak zjem. Nawet jak będzie niedobre oczywiście. Tak wyszła jajeczniczka z bananami. Wygląda troszkę jak jajecznica z jakimiś smażonymi ziemniakami. Próbowałem. Mi smakuje. Także pora na, można powiedzieć, śniadanie, obiad, bo już jest druga. Oczywiście rano sobie jakiś tam szejka robiłem, także też z bananami. No a teraz tutaj nasz gość próbował i mówi, że całkiem, całkiem to smakuje. CamboLife, Kampot, Kambodża. My jesteśmy w Guest of Craft, czyli naszym barze w Kampocie. Dzisiaj przyjechał do nas nawet Draft i tutaj pan go tutaj obsługuje.
Podłącza kega. Jak widzicie, bar jest już gotowy. Tutaj też nasza nowa pracownica, która będzie przechodziła. Sebastian, brawo. Pogoń Szczecin.
Było. Dawno temu.
Także pierwszy drafcik mój w barze House of Craft. Leją się kolejne. Co jeszcze miałem powiedzieć? Kurwa, wytnie się.
Jakiś wyspę gramy, wiesz.
No to co, panowie?
A jeszcze ta piosenka.
Dobrze. Zdrówko.
Zdrówko! Pierwsze!
<laughs> Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.